Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Dzisiaj jest ostatni dzień naszej wycieczki po Majorce. Aktualnie jesteśmy w miejscowości nazwanej Soler, która jest podobnie jak Valldemossa bardzo urokliwa i mega, mega przyjemna w oglądaniu. Wczoraj sobie doszliśmy do wniosku, że zrobimy sobie mały wypad motorówką po zatoce w porcie Pollença, niedaleko naszej miejscowości, gdzie mieliśmy hotel, i sobie praktycznie cały dzień spędziliśmy na tej motorówce. Niestety nie obyło się bez ofiar. Stało się coś, co się musiało prędzej czy później stać. A mianowicie podczas lądowania drona na łódce niestety łódka się troszkę obróciła i dron nam wpadł do wody. Oczywiście udało go się wyłowić, ale zobaczymy, co dalej będzie. Teraz czekam, aż dron przeschnie. Zobaczymy, czy będzie funkcjonował w ogóle, czy nie. Jeżeli nie, to go po prostu oddam do DJI Care i wymienią mi na nowy za grosze, bo szczęśliwie wykupiłem ubezpieczenie. Także nie ma jakiegoś większego problemu. Ważne, że udało się odzyskać dane. W każdym razie wczorajszy dzień zaliczam do mega udanych, a dzisiaj mamy w planach oprócz Soler jeszcze mamy w planie San Moric, jeśli dobrze wymawiam, i później zobaczymy Palmę i to będzie koniec naszej podróży po Majorce, którą prawdopodobnie odwiedzimy jeszcze, bo nie wszystko zobaczyliśmy. Także oglądamy Soler dalej. Dojechaliśmy na Son Moric. W drodze w to miejsce zatrzymaliśmy się jeszcze w Dei, w miejscowości, sobie zobaczyć, pooglądać, bo też wydawała się nam fajna, a musieliśmy się gdzieś zatrzymać wcześniej, ponieważ ten obiekt, w którym teraz jesteśmy, dopiero otwierał się o 15:30, więc musieliśmy sobie gdzieś czas zapełnić, więc zapełniliśmy sobie w Dei. No i przyjechaliśmy tutaj zobaczyć teraz miejsca, które są jednymi z najbardziej popularnych chyba na Majorce.
Dobra. Ja też. Mega.